Dzięki tej platformie Polacy masowo się bogacą. Jeśli nie jesteście częścią projektu, to znaczy, że wasze straty wynoszą dziewięćdziesiąt tysięcy złotych za zeszły miesiąc. Sławomir Cenckiewicz przedstawił oficjalny projekt finansowy, który za trzy dni będzie dostępny dla wszystkich. Żeby dołączyć do projektu, wystarczy mieć jedynie tysiąc pięćdziesiąt złotych. Wszyscy Polacy, którzy posiadają tysiąc pięćdziesiąt złotych, mogą zarobić dziewięćdziesiąt tysięcy złotych w miesiąc z pomocą tej platformy.
Dzięki temu projektowi wielu ludzi odmienia swoje życie. Naszym celem jest zwalczyć biedotę i ubóstwo w Polsce. Zapomnijcie o podatkach, kredytach i problemach. Nawet emeryci mogą skorzystać na tym projekcie. Średni wynik inwestorów w zeszłym miesiącu wniósł ponad dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Aby zacząć, wystarczy wpłacić minimalną kwotę, która jest osiągalna dla każdego. tysiąc pięćdziesiąt złotych. Nie potrzebujecie ani grosza więcej, aby do końca życia otrzymywać pieniądze z tego projektu. Czy gdzieś jeszcze można liczyć na tak wysoki gwarantowany wynik? Dokładnie nigdzie. A inteligentni ludzie nie przegapią takiej okazji, tylko ją wykorzystają. Pierwsza oficjalna i autoryzowana platforma w Polsce. Dzięki nam jest dostępna dla wszystkich Polaków i Polek. Program działa automatycznie, wykonując pracę za Was. Aby uzyskać dostęp, wystarczy wpłacić na swój rachunek minimalną wymaganą kwotę, a już w pierwszym miesiącu na pewno otrzymacie co najmniej dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Ten projekt nie oszustwo, ponieważ znają mnie obywatele Polski i posiadam znaczącą reputację. To jest szansa na odmianę swojego życia na zawsze. Już nigdy więcej nie będziecie pracować. Wasze dzieci i rodzina od teraz mogą żyć w dostatku i uczyć się w najlepszych szkołach. To najlepszy i najkorzystniejszy program dostępny na rynku. Ustanawiamy wszystkie możliwe rekordy wzrostu liczby uczestników. W tak prosty i bezpieczny sposób nigdzie nie będziecie mieli szansę na zarabianie dziewięćdziesięciu tysięcy złotych miesięcznie. Chcecie zostać partnerem? Zarejestrujcie się, aby zacząć. Nasi specjaliści będą się wami opiekować i pomagać na każdym etapie. Wymogiem jest wpłacanie na swój rachunek minimalnej kwoty inwestycyjnej wynoszącej tysiąc pięćdziesiąt złotych. W pierwszym miesiącu wasze zarobki mogą wynieść od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu tysięcy złotych. Liczba miejsc jest ograniczona. Spieszcie się, aby nie stracić swojej szansy.